Siema Siemano, tu rolnik nieobliczalny. Witam po dwumiesięcznej przerwie. Wczoraj o 22.00 udało mi się dojechać. Deszcze znowu mi komplikowały czujność na drodze, ale udało się wszystko w porządku. Troszkę jestem jeszcze przemęczony. delikatnie boli głowa, ale obczajamy co tutaj się wydarzyło, jak mi nie było, bo niewiele się też i zmieniło, ale trzeba coś popowiadać. Tam w Niemczech, w Niemczech wszystko szło. Raczej dobrze, wyjechać będę musiał znowu niedługo. No Szło dobrze i niedobrze. Były też i porażki, na przykład straciłem jedną budowę przez niekompetencje. No i też przez swoje swoje winy, swoje zaniedbanie, bo za rzadko tam jeździłem. Na początku było dobrze, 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 później zaczęło być chujowato i straciliśmy budowę. Co jedną z kilku, na szczęście, tak więc jakoś to się może. Jeszcze tak nie mam żadnych informacji. Jakie tam będą rozliczenia, to już są prywatne, prywatne takie te, no ale tak mówię jak jest, a to zawsze mówię jak jest. Co dalej? Yy, niedługo będę musiał wrócić, tam jedną budowę w Mań skończymy, zaczynamy w Bon. Niedługo będę w Bonn z kilkoma ludźmi, tak więc tam spędzę jeszcze pewnie do żniw trochę czasu, a my przechodzimy tutaj, co się wydarzyło. No ja po południu już zdążyłem parę rzeczy zrobić. Naprawiłem klamkę jako dobry przykładny mąż, zakopałem kota kurwa zdechłego między innymi. Byłem w Parczewie, zakupiłem, to też na dzisiaj, o, zakupiłem już taki ślubuneczek. To jest śrubuneczek zerwany, zmieni kopareczki moje i zaraz założymy niezerwany. To jest z siłownika, gdzieś tam zahaczył Kuba, Co będzie to zmienić, bo koparka będzie potrzebna silnie w tym tygodniu, a mianowicie do do budowy mojej tutaj. Jak widać, już jest wyprowadzone. wyprowadzona woda, wyprowadzona kanaliza i jeszcze będzie wyprowadzona jedna rura Peszka, peszlą, czy jest kotwójką, zdaje się, z kotłowni, bo zaraz może wrócę do tego. <laughs> Powiem tylko na jakim tutaj gruncie mamy budynki, dlaczego ja mam odwieczny problem z błotem na podwórku. Bo jak wszędzie mam na polach piachy, tak na podwórku mam glinę. Zawsze tu powtarzam, nikt nie rozumie tego tematu, za bardzo, że u mnie błoto, że u mnie błoto. No bo tu nie pociąga, ale już jest na to plan. To już można powiedzieć, że jest plan budowy. Tutaj to nie patrzcie na to, za mocno weszło. E, co? Chcecie pewnie zobaczyć, co w środku. Nie wiem, pokazać. No, możemy, możemy wejść. Idziemy po kolei z tematami. A w środku mamy już. Proszę bardzo. Tu już jest całkiem inaczej, jak było. Jest wytynkowane. Zrobiony sufit. Zerwana podłoga. Teraz szykujemy się tutaj na e, miksokleta. Najpierw chudziak, styropian, yy, wylewka. Tutaj będzie zlew, tak jak mówiłem, dwie toalety, woda doprowadzona. Tutaj jeszcze będzie pociągnięte. Echo, jakie bije. ściany równiutkie. Nie chce mi się wycinać ze starego filmu, yy, jak to wyglądało. Musielibyście się cofnąć. już ci, co oglądają, to dobrze wiedzą. Zdają sobie sprawę. No to już przy, zaczyna przypominać. To już zaczyna przypominać pomieszczenia, ładny budynek. Yy. Co więcej, tutaj trzeba będzie się przekuć, przewiercić yy, wietnicą, bo za ścianą będzie kotłownia. Ta kotłownia będzie zasilała ten pomieszczenie, tutaj będzie podłogówka rozciągnięta i będzie zasilała mój dom. I to jest jedna z lepszych moich inwestycji w tym, yy, w tym roku, które mam zaplanowane. A zaplanowane, oczywiście, mam. Cztery lata zmieszane w jednym roku. Wszystko musi być w tym roku zrobione. Już pokazuję i objaśniam. Tutaj będzie stał piec, który zresztą już jest zakupiony. 25 kw. Znaczy właśnie nie wiem, no tak, kw 25 yy, z podajnikiem, ekogroszek. Ekogroszek, pelet i można palić drzewem lub węglem nawet, bo ma tutaj takie specjalne komory do tego, czyli jest super uniwersalny. Stał będzie albo tam, albo tu. I on będzie zasilał mój dom. Puścimy po prostu tutaj przez cały budynek rurę zasilającą, żeby... No zasilającą sobie powrotną oczywiście. Żeby zaoszczędzić tutaj na głębokości kopania, tutaj też były przewody. Wypuścimy sobie domem, on będzie, nie trzeba będzie go głęboko wpuszczać i tam pójdzie do mojej starej kotłowni. Starą kotłownię będę przerabiał na łazienki. I... toaletę i prysznic tam będzie po prostu. Dół w ogóle będę robił mieszkalny, ale to już nie o tym. Ech, dalej, MTZ stoi jak stał. Ech. A co najciekawsze, mój syn zaczął się interesować silnie motoryzacją. Siedzi w oknie i wszędzie pokazuje i widzi jakieś samochody i pojazdy, jak jadą. strasznie się z tym, ekscytuje. No to że ona go wzięła na podwórku, MTZ stał tutaj z tyłu. MTZ stał no i pokazuje. Tu samochód, no samochód, samochód, tu kopareczkę pokazuje. No to podotykał, tutaj Władka i poszedł w końcu z tyłu, zobaczył MTZ-a, osłupiał, ślina mu zaczęła cieknąć i nie dał się stamtąd zabrać. Musiał podotykać to opona, to koło, to lampeczki, to z każdej strony, obchodził, obcajał. No po prostu powiem wam, moja krew. No kurde, jeżeli ktoś naprawdę dostrzega piękno w tym, tym MTZ, no to znaczy, że, że będzie w życiu dobrym artystą. E, co dalej? Co dalej? No to ta kopareczka właśnie, którą mam zamiar dzisiaj zrobić. Tutaj ten śrubuneczek stary, tylko muszę tą uszczelkę jeszcze sobie przełożyć na ten śrubunek. I jego, o kurde, o kurde, jego tutaj się wkręci. Łyżką po prostu zostało zahaczone. Będzie pasować Nie, jakoś nie posuje. Nie, idzie, dobra. Idzie i wąż leży tutaj, tylko wkręcić już. Chciałem. Akurat zębem jakoś w ten poszło. no yy. Cóż dalej mógłbym wam opowiadać ciekawostek. A no, władek. Nie odjechał tak jak widzicie. Sprzedałem żółtą lawetę. I talerzuta Lawetta będzie musiała zrobić jeszcze dwa ostatnie kursy. Czyli zaprowadzić Władka do właściciela i odebrać Jumza, przywieźć tutaj na podwórko w końcu, bo pokazywałem go kiedyś, że, że mamy Jumza, a Jumza jeszcze nie ma. Ależ ten elektryk jest szeroki na tych kołach, ja pierdziel, Masakra jakaś. Ta wielknica nie patrzy, ona tylko jest oparta. Co do Władka, teoretycznie jest do oddania, ale zauważyłem jeszcze dwie albo trzy niekonsekwencje, które Kuba będzie musiał poprawić, jak wróci. Tutaj takie widzicie wizje, e, daliśmy gaśnice. tutaj był zrobiony cały przód, nowe, nowe opony weszły, e, tuleja e, na, na sworzniu tutaj na, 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 na przednim e, moście. Pompa regenerowana, silnik cały zrobiony oczywiście, e, hamulce zrobione, e, tam odbalowany tłumik, jakieś takie pierdoły, e, nowy rozrusznik. Y, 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 szyby powstawiane y, wizualnie, popoprawiane. Lusterka dane, y, szyba była wstawiona. Ta nowa, ta zdaje się stara. A nowa uszczelka, bo było wyleciało w ogóle. Drzwi nie było, drzwi wstawione, poprostowane, prostu obspawane. Y, nowa kanapa. No, ja będę jeszcze tutaj, tylko tutaj ze swojej strony zrobię taki: jakby to nazwać, detailing. Odświeżę trochę ten lakier takim specyfikiem specjalnym na całej kabinie. Tutaj i, i, i masce na błotnikach w środku też go trochę wyczyszczę, tak, żeby nowy właściciel. No, znaczy się nowy właściciel właściciel odświeżonego władka, jak go odbierze, będzie mógł sobie zanucić. My life be like. Wejdzie do pachnącego ciągnika. To mi się podoba. Lubię, jak jest wszystko ok. Tu się nic nie zmieniło, a tu jest nowy nabytek. Yy, to jest z, od pana takiego youtubera, nagrywa tak na na tym na youtubie tam z tamskoparkami. Jak ktoś wie, od kogo, piszcie w komentarzach. To przypnę Ech, serduszko. Jest to łyżka skarpowa hydraulicznie. Yy regulowana tutaj e, kąt natarcia. Potrzebowałem czegoś takiego, bo moja sztywna gdzie stoję w nierównościach, nie mogę sobie wypoziomować i robić e, ładnie w poziom jakiegoś tam niwelacji terenu. Dodatkowo od tego pana kolegi przyjechały dwa nowe e, aluminiowe półtorej tony e, ładowności na jazdy 3 metry. Solidne, pod kopareczkę właśnie, bo jak powiedziałem, żółta leweta sprzedana, a e, dostaje brązowa. Na brązową nie mam najazdów, a jest pod koparkę moją szykowaną o tą zresztą. I teraz tak właśnie będę też jestem przed kupnem solówki na 8 ton ładowności do tej mojej większej koparki i wtedy już będę miał dopiero komplet, czyli i koparki i będę miał czym włożyć. Przejdziemy może z tyłu. Z tyłu ciekawego nic nie ma tutaj. Jak było tak jest a dwa worki nawozu jeszcze zostały to trzeba dosiać tu Kuba walczył rozsiał wapno rozsiał nawóz jak mnie nie było te wszystkie drzewa zostały pocięte ale zostały zerwane podłogi na tym starym na tym moim budynku co go teraz właśnie remontuje i też trzeba będzie to wszystko jeszcze raz pociąć koparka jak stała tak stoi tu się raczej nic nie zmieniło przejdziemy dalej i jesteśmy w Hali, która też będzie w tym roku wylewana na równo. Jak widzicie został usunięty obornik. Może jeszcze parę taczek zostało. Gdzieś tu w rogach, to dokończymy dzieła. Forshi stoi z rozsiewaczem. Pusto? Ja nie widzę. Wy widzicie. Mam nadzieję, że pusto. Jeszcze dwa worki trzeba dosiać. No to do wyrzucenia do tego. Tutaj jeszcze jakby ktoś miał gruzu, to chętnie bym przyjął. Bo im więcej gruzu na siebie tym mniej piachem będę musiał uzupełnić, bo to będzie wylewane nie dość że na równo, tak jeszcze 15 cm ponad stan tej posadzki. Bo to, ten yy, fundament to będzie poziom posadzki. I on jest wyżej od tej o 15 centów. tak więc trzeba będzie tam dosypać aż do o, tych o, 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 o o do tych właśnie tych garbów piachu czy tam czegoś wyrównać wy, yy, ubić i ten ząb będzie tak szedł wyrówna się z tamtym i tutaj będzie ładnie wszystko yy, przygotowane pod dalsze <laughs> pod dalsze manewry idziemy zobaczyć jeszcze z tyłu cóż tam ciekawego a w Niemczech, co w Niemczech? No byłem, byłem równo dwa miesiące Yy, troszkę rozpocząłem tych projektów, no jest co robić, w tym roku będę się skupiał bardziej na nim, się, bo tam mam yy, Jestem w swoim żywiole to jest raz, dwa muszę po dokańczać wszystko to co zacząłem, a zacząłem yy, tak Ursus niedługo wróci Stinger jest już w naprawie, niedługo stanie na kołach, wysłałem wszystkie części Nie chcę też zdradzać wszystkiego, ale sami widzicie budowa tutaj Kostka Jest co robić, żółta laweta jest sprzedana Jak wspomniałem ona praktycznie tak wyjeżdża jak jest, powymieniane są klamki, bo był kłopot trochę może oczyszczę. szyba zostaje tak jak jest. Właściciel o tym wie. Mi zostaje ta lawetka. Do kopeleczki. Ale ładna pogoda powiem Wam, aż się chce, że stawik nie wysechł. Ryby prawdopodobnie żyją, chociaż jedna jest zdechła. No ale mogła paść to no, co jest Chodziła Chociaż ale nie będę żyć. Beczka do sprzedania, jakby ktoś był chętny. Beczuszka, koła od samolotu, powkładane. Wszystko elegancko, 10 tysięcy litrów. Zalewowa, bez pompy, to jest istotne, żeby ktoś od razu wiedział. Rozbryzguje na 15 metrów, ma tam taki ślimak i tam pobiera to wszystko. E, I e, ładnie bryzga. Powinno, nie powinno być już kłopotów, nie? Z nią takich, że te koła mi strzelały zawsze, całe życie. Teraz już powinno dobrze. Zobaczymy jeszcze owiec przy okazji. Ale w Polsce chyba jest, powiem Wam, duża, duża yy, ta inflacja, bo byłem dzisiaj u tego u cinkciarza, wymienić trochę euro. Kurwa, Pierdyliar złotych dostałem. Kurwa, za dwa miesiące pracy. Nieźle co? A, no owiec, to jest owiec, nie? Wy dopiero siejecie, zobaczcie, jaki jest mój. On jeszcze nawozu nie dostał, co prawda, bo tutaj jest tak, po rzepaku, po oborniku. Tak więc stwierdziłem, że mimo tego, że jest najbliżej, to owiec dostanie teraz na poniedzieli dopiero. Nie był głodny, po prostu, jednym słowem, a chciałem jak najszybciej rzepaki, bo rzepaki też późno dostały w tamtym tygodniu. Ze względu na pogodę bardzo złą. Jak nie deszcz, to przymrozki nocne, wegetacja ta tak ruszała naprawdę na pół gwizdka. Yy, wahałem się, żeby nie zmarnować jednak tego składnika, żeby on był dostępny od razu. Dostały, jeden rzepak dostał dawkę już całkowitą na cały rok, a drugi dostał część i jeszcze będę musiał go dosypać, bo ze względu na ustawienia tego. Źle było ustawić i rozsiewać, po prostu dostało mniej, trzeba będzie na dwa razy i tyle. Ech, gdzie jeszcze przejdziemy, co byście chcieli jeszcze... Wiedzieć, kupę gruzu to trzeba do tego wsypać. O, cieszę się, że wróciłem, powiem Wam na krótko, ale się cieszę. Trochę głowa odpocznie od tego wszystkiego. A na warsztat jeszcze może zejdziemy. Jeszcze przecież nie byliśmy na warsztacie. A tam też na pewno ciekawie, chociaż nie wiem co tam się dzieje. A 30 mamy na warsztacie w tej chwili, ale 30 okazała się. No, nie tak już fajne do naprawy jak, jak, jak Władek, na przykład ze względu na to, że pęknięty blok yy, wał praktycznie złom. Oj, może nie złom, ale no do szlifu. I to już był, tam był już drugi szlif, i pojechał na trzeci szlif, zdaje się. Na, pojechaliśmy na Piego żeby zapytać, czy w ogóle da się zrobić. Powiedzieli, że zrobią, dobrali panewki, już jest do odbioru. O. Jesteśmy na rupieczarni, ogroczarni. Kabina z, z władka została zdemontowana. Trzeba będzie jeszcze tylko poubierać te wajchy. Wyprócz resztę elektroniki i w takim stanie pojedzie do wypiaskowania, to podłogę jeszcze zdejmę. Jak wróci, pomalujemy, uzbroimy, ona wpada na władka i yy, Tutaj obicia, wszystko, a ta cała góra kopuła z szybami pójdzie na samiutki koniec. Tutaj są elementy z trzydziestki. Yy, pompa jest już do odbioru od pompiarza. Blok jest pęknięty za pompą. Nie będzie widać. Będzie. Jest taka rysa. I trzydziestki. Z tego co się zorientowałem, mają taki kłopot, że <laughs> cienki blok mają do spawania w tym miejscu. Zrobimy to inaczej. Yy, 30 mamy do zrobienia jeszcze oprócz tego światła i kolumnę kierownicy. Tu jest jakiś kłopot. Trzeba będzie to sprawdzić, co tam się może zepsuć w tej kolumnie. E, muszę jeszcze podmawiać o co dokładnie chodzi z tą kolumną kierownicy, że jest do wymiany. Tak jak widać, niewiele się pozmieniało. Ech. Idziemy dalej. Chociaż dalej już nawet nie ma gdzie. Będziemy kończyć, jeszcze ewentualnie zobaczymy mojego Władzia, Władzia Władzisława, bo tak obejrzeliśmy, obejrzeliśmy na jazdy, nie zwracając w ogóle uwagi na ten piękny ciągnik, który tutaj stoi krwisto-biało-czerwony, oryginalny. Także jeszcze tak chwilę popatrzmy w ciszy, zastanówmy się nad swoim losem i witam, żegnam, do następnego.